Obsługa konserwacyjna, awaryjna bloków mieszkalnych. Zobaczmy, pali się światło, pali i tu jest lampa. Zaraz poczekamy chwilę i zgłoszenie awaryjne wspólnoty, która posiada abonament, czyli obsługę miesięczną swoich instalacji. Idzie zima, jest godzina dziewiętnasta i serwis przyjeżdża możliwie załatwić szybko problem. A problemem jest takim, że o, mamy ciemno i ubezpieczenia, wypadki, jeżeli chodzi o nieoświetlone chodniki, widzimy jakieś ciemno, problemy dla wspólnoty, zarządcy nieruchomości, także nic, tylko podpisywać umowę abonamentową i mieć sprawny, szybki serwis. Także zapraszamy do kontaktu. O, akurat załączyłem to zdalnie. Widzieliście?